Kto nas łapał i znów chce złapać? Kto nas chciał gdzieś ściągnąć? Czy może chcieliśmy ściągnąć kogoś? Cóż to za macki, odwrócony księżyc? Ktoś siedzi z towarzyszem i nie chce odwracać się w jakąś stronę. W jaką stronę woli patrzeć? Woli patrzeć na tych, kto trochę świętuje, choć wygląda, jakby po prostu gdzieś zmierzał i leciał. Ktoś tu staje się większy i mniejszy jednocześnie. Trudno określić proporcje, ale widać, że kolory są i te kolory są pozytywne, tak nam się kojarzą i takie trochę nawet mistyczne są. Kwiaty, lekkość, powiew. To jest kierunek, w który chce patrzeć ktoś, kogo ktoś coś chce złapać i ściągnąć. W stronę emocji, w stronę emocji związanych z triumfem, w tę stronę ktoś chce się zwrócić.